Dasz rady. Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy z tej przyczyny. Zrodziliśmy się bez wprawy i pomrzemy bez rutyny. No, Boże wielki, nie! O, cześć! No powiedz, jak się nazywasz? Ile masz lat? I skąd do nas przyjechałaś? Na imię mam Selina. Mam 8 lat i przyjechałam z Opola. O, Selina, 8 lat. Gdybym ja wiedziała, ile masz lat, to bym się z pewnością odwróciła. Wiesz, w kilku miejscach nie śpiewałaś jeszcze pewnie, dlatego się nie odwróciliśmy.
Selina, ale to nie żaden problem, bo jak będziesz dalej ćwiczyć, to będziesz coraz lepsza. I jestem pewny, że jak za 2 albo 3 lata tu przyjdziesz, to się cała nasza czwórka odwróci.
Okej. Oj, proszę, nie płacz.
Proszę, proszę.
<laughs> Dziękuję.
No, a teraz postarajmy się o inny nastrój.